Hejka kochani, dzisiaj nagrywamy film, um, że szykujemy miejsce dla mojego hobby horse'a, póki jeszcze go nie mam, ale um, szykuję na przykład dla niego półkę albo miejsce, gdzie będzie on stał, więc zaczynamy. Boże, nie daję rady zatrzymać tego, kurczę. Znowu kochani, dobra, zaczynamy. No to pierwsze zaczniemy od szufladki. Ja już zrobiłam takiej jednej szufladce porządek, więc tam przełożymy teraz rzeczy, do których, e, znaczy jeszcze, te, znaczy mam wieszaczek na te rzeczy, a tam w tej szufladce będą rzeczy, żeby robić te rzeczy, na przykład jakieś, nie wiem, siateczka na zrobienie derki, e, na muchy i tak dalej, więc idziemy, będziemy wkładać tą rzecz. A i nie wiem, czy mówiłam, ale to będzie jeden z dłuższych takich odcinków, gdzieś około dziesięć minut, coś koło tego. Więc gdzieś taki dłuższy z tych z te odcinków, więc idziemy teraz um, dawać do tej szufladki. Ogólnie, kochani, to ja nie mam tak dużo tych rzeczy, tutaj są wszystkie. E, nie mam tak dużo rzeczy, mm, bo jeszcze nie potrzebuję na razie, a większość będę raczej kupowała niż robiła, ale kan- e, uwiązów mam bardzo dużo, więc no. Tutaj ta szafeczka taka. I tutaj będziemy wkładać rzeczy. Więc zaczynamy. Ok, będziemy, odsuwamy szufladkę. Wy tego nie widzicie. Czekajcie, czy wy tu widzieliście? Dobra, i tak nie zobaczycie, kochani. O. Git. To idziemy pierwsze po pierwszą rzecz. Pierwszą rzeczą, przepraszam, że u mnie tak ciemno, ale y, mam zasłony. Więc no. Tak to jest godzina jedenasta trzydzieści pięć. Um, no i tutaj piszę hobby Flora. Czemu ja mówię, co tu piszę? No i tutaj są takie o, ładne rzeczy. Koraliki, takie te i gwiazdeczki i takie te um, małe koraliki. Z tego mogę coś robić, fajne, mega, więc chowamy. Potem na końcu pokażę, jak to będzie wszystko schowane. Idziemy po kolejną rzecz. A od razu przyniosłam sobie karabinczyki, ale drugą rzeczą jest to. To z Charmsem. Ja tak kocham Charmsy. Boże, Charmsy są takie piękne. Ten z lodzikiem Charms i jedzonko. Ci, co nie wiedzą, to jest jedzonko. Macie tam tutoriale na moim kanale. E, pakujemy. Teraz chowamy karabinczyki i tak dalej. Kochani, ja nie mam już dużo karabinczyków. Ja mam tylko trzy, cztery, pięć. pięć karabinczyków musimy dokupić, kochani. Dokupimy spokojnie. No ale to na razie tutoriale na uwiąziki nie mam żadnych, tylko jak widzieliście, był tutorial na ten skręcany piękny uwiązik. Jak jeszcze nie oglądaliście, to polecam oglądać. A więc no, idziemy po kolejną rzecz. I to będzie taki film, że będzie mało cięć, więc no.
Kolejne to takie. Coś z tego robiłam uwiązik, co dałam Emilce. Też możecie zobaczyć, jak pakowałam dla niej paczkę. A chowamy, jak to tutaj, o tutaj położymy, tak. O, mega pięknie. Okej, idziemy po kolejną rzecz. Kolejną rzeczą jest takie to z uwiązu, który mi się nie udał. Jeszcze robiłam sama ze swojego pomysłu. Nie udał mi się, e, więc po prostu to jest tak leży na pamiątkę. Jest strasznie twarde. W sumie to już się, no może by zepsuć, wywalamy, kochani. Teraz będzie cięcie. A, kochani, spadł mi telefon. Mm, poczekajcie. Okej. Okay. Kolejną rzeczą... Oj, mam tutaj położone. Jest taki ten. Taki. Dajemy go tutaj. To jest, z tego mogę zrobić nie wiem co. Uwiąz jakiś. Coś koło tego. Coś w tym stylu mniej więcej. Tu są mniejsze części tego takie, bo tu próbowałam robić kantar, ale nie udało mi się. I takie dwie. Więc je chowamy też. O. Musimy je skręcić, poczekajcie. Ok, wzięłam gumkę recepturkę i damy to na to, bo nie będę tak dawała w innych miejscach, jest zawiązane gumką recepturką. Ehm, teraz mamy taką siateczkę. Z niej zrobimy dereczkę na muszki, gdy będziemy mieli już naszego horsiaczka. Na razie ją kładziemy w tym miejscu, nie jest estetycznie. Poczekajcie, kochani, ja ją poskładam. Tak pięknie złożyłam. Yy, będzie teraz więcej miejsca. I taki, to co pakowałam Emilce, to jest taki naczółeczek. I ogólnie na zawodach, jak robiłam te zawody, no to paczuszkę dałam jej wcześniej już, bo to nie było taki prezent na zawody, tylko ogólnie. Więc tak się prezentuje. Fajny naczółeczek będzie miał Felus. Szkoda, że nie jest niebieski jakiś albo coś. I taki materiał. Um, taki materiał. I go chowamy. I na razie z tej półeczki to jest tyle. Tak się prezentuje w tej półeczce rzeczy. Więc no teraz przechodzimy do miejsca dla hobby horse'a. Muszę pierwszy jakiś znaleźć. Ogólnie, kochani, no to tam, mm, um, tam pakowałam rzeczy dla mojego horsiaczka. Tutaj mam taką szafeczkę, nie pytamy, co na niej jest, jakiś um, mniejsza z tym. E, mam tutaj taką szafeczkę i tutaj na górze można tak wysuwać. To może tutaj by był horsiaczek. E, I tutaj... Omega. Przepraszam, kochani, nic wam się nie stało, otrzepię was. Nic wam się nie stało, mam nadzieję. Um, no to Właśnie e, tam spakujemy też rzeczy dla horsiaczka, ale ja też będę miała tutaj rzeczy do szkoły, więc nie wiem. Czekajcie chwilkę, ogarnę to. Albo nie, kochani, ja będę miała nowe łóżko. Ja już wiem, jak ono będzie wyglądało i już sobie tam zaopatrzyłam, gdzie będzie stał mój horsiaczek. Będzie koło mnie leżał. A! I tam jest takie, te szafeczki są dużo, bo na razie mam piętrowe, jak widać. Więc, kochani, wtedy będzie na łóżku. To teraz pomyślimy, co teraz. Może poświęcimy teraz czas i zrobimy jakiegoś charmsa? Myślicie? Czy tak? Robimy, kochani, charmsa. Powiedzmy, że to jest film poświęcony dla hobby horse'a. A, i napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki film, e, że na przykład jak będę miała już horsia-, horsiaczka, no to czy przyczepić do niego kamerę i będzie film z perspektywy konia mojego hobby horse'a. Napiszcie, czy taki chcecie film. A my idziemy robić charmsa. Hej, przyniosłam już koraliki. Poczekajcie, położę jakoś telefon, żeby było mi widać. Okej, myślę, że teraz jest git. Um, no to potrzebujemy koraliczki. To nie jest tutorial, tylko po prostu w tym filmie to jest czas poświęcony dla rzeczy, dla hobby horse. Więc ja idę, przyszykuję te rzeczy i wybiorę koraliczki, jakie chcę. Wybrałam takiego koraliczka fajnego. Um, I musimy wziąć drucik. Um, i zrobić tak, żeby można było przyczepić do tego kółka i karabinczyk. Ok, obcięłam druta. Teraz założymy na koralik. Obkręciłam to tutaj drucikiem. Ogólnie to nie wygląda to dobrze. Ale bajka, kochani. Ważne, że jest i jest zabawa i robię akcesoria dla mojego horsiaczka. Przepraszam, że mojej twarzy nie widać, ale jestem za wysoka. Um, no i przez to teraz bierzemy kolejną rzecz. No i teraz robimy tak jak z tamtym czarmsikiem. Rozszerzamy to małe kółeczko. Mamy rozszerzone. Wkładamy do tego mini karabinczyk i przekładamy przez tą dziurę, która jest największa, o tą. No i ściskamy. No i mamy czarmsika. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Ja myślę, że zrobię jeszcze jednego, ale to już bez pokazywania na kamerze, bo zajmie to dużo czasu, a może jeszcze coś zrobimy na tym filmie. I kochani, na pewno Wam się spodoba ten czarmsik, on jest taki piękny, a tylko do tego karabinczyków nie będę potrzebowała aż tyle srebrnych, tylko złotych, więc idziemy robić. Kochani, to jest mój pierwszy, yy, znaczy jaki pierwszy, znaczy pierwszy złoty charms. Znaczy to nie jest prawdziwe złoto, ale patrzcie, jaki piękny.
I... A majki. Patrzcie, tu gwiazdeczka. Teraz chowamy do pojemniczka z charmsami. A i ogólnie jak po prostu zakończę film e, bez pożegnania, czyli po prostu niechcący zapauzowałam, a nie będę raczej tego montować, żeby łączyć, więc no. Okej, kochani, więc jak po prostu się wyłączę, no to mm, po prostu, no. Zrobiłabym mu wędzidło, ale nie wiem jaką będzie miał, jaki będzie miał wymiar, więc niestety. Kochani, w sumie w tym filmie to tyle. Dziękuję za obejrzenie niego, bo trwał bardzo długo. Jak obejrzeliście, to super. Jak nie, no to spoczko i tak dobrze. Um, mam nadzieję, że polajkowaliście. Jak nie, to zróbcie to teraz. trzy, dwa, jeden. Polajkowaliście, to dobrze, myślę. Ale nie musicie. E, ważne, że poglądaliście, więc dziękuję. A ja się będę z wami już żegnać. Jak chcecie więcej takich filmów typu, to piszcie w komentarzach. E, więc no. Pa!